Rzeczywiście, nie wygląda to najlepiej.
Właściwie to na pewno powinniśmy to...
A panów doktorów to specjalnie muszę zapraszać na obchód?
Panie ordynatorze, tutaj mamy taki problem.
Co?
Zieliński.
No, Zieliński. Mhm. No dobra, na stół go. Szykujcie się, panowie. Za minutę będę.
Dzień dobry. Nie przeszkadzam?
Owszem, za chwilę mamy zabieg.
Pan nie. Proszę oddać dokumentację i klucze do gabinetu. Będę prosiła pana o opuszczenie szpitala. Zostaje pan zawieszony w obowiązkach służbowych do odwołania.
Akurat. Proszę mnie przepuścić.
W związku z wczorajszym incydentem, fizyczną napaścią na dyrektora szpitala, czyli na mnie, zachował się pan w sposób, który wzbudził we mnie poczucie zagrożenia.
Pani urojenia to pani problem. Przepraszam, ale za chwilę mam zabieg ratujący życie. Czy możecie mnie przepuścić?
Wszczęłam wobec pana postępowanie dyscyplinarne. Rzucił się pan na mnie.
Co pani za bzdury wygaduje? Rzuciłem dokumentami.
Co oczywiście potwierdzą świadkowie, obecni tutaj panowie. Tak.
Przepraszam bardzo, to jest jakieś nieporozumienie. Czy możemy normalnie to...
Zostaną panowie przesłuchani przez pana mecenasa w tej sprawie, a pana doktora bardzo proszę, żeby naprawdę opuścił szpital i nie utrudniał tej trudnej sytuacji.
Mhm. No dobrze. Doktorze Hofer, proszę przygotować pacjenta do operacji. Doktor Adamski będzie panu asystował. Proszę bardzo, to jest dokumentacja. Powodzenia, panowie. Przepraszam.